Siemaneczko widzowie, witam w moim nowym odcinku w Robloxie, już drugim. Dzisiaj będziemy sobie grali w Wieżę Nędzy. Niestety baconem, bo ja nie mam Robuxów, nie będę wydawać pieniędzy na Robuxy, żeby mieć jakieś Robuxy i lepszego skina, nie będę tyle wydawać pieniędzy, bo to niepotrzebne mi jest. Ważne, żebym się nie nudziła i się fajnie grała, tak?
No i siemka widzowie, ja też jestem.
Tak, ze mną dzisiaj gra mój kuzyn Karol.
Siema.
Pewnie znacie jego kanał. O Jezus Maria, źle kliknęłam.
Gdzie jesteś?
Ja źle kliknęłam.
Jestem za tobą.
A ty też grasz baconem?
Mhm.
No, widzicie. My nie wydajemy.
Ale się nie da grać na telefonie.
Jezus Maria. Jak to się kręci! A gdzie ja mam być? A gdzie ja mam skoczyć?
Możemy w coś innego?
Już kuźwa.
Bo się na telefonie w to nie da.
Dobra! Wychodzimy z tego. Przepraszam widzowie, ale moje nerwy są krótkie. Wychodzimy z tego. Będziemy grali w co innego. Jezu, jakie ja mam lekkie lagi czasami. Ja przepraszam was bardzo.
A chcesz może dać w opisie do mojego kanału link?
Może mogę dać. Dobra, dam.
Weź.
Ale ten.
No i subskrybujcie Wikę, bo ma już 177 subów.
Ale ten, co ja miałam mówić. Tak, a chcę dobić bardzo do 200. Bardzo. Dobra, wiecie co widzowie, rezygnujemy, dzisiaj gramy jednak.
Jest!
I się już kurde cieszy!
Motorki.
Na krosach będziemy, tak?
Motorki.
Przepraszam widzowie, jak się tam na przykład zagapię czy coś, bo ja słucham sobie muzyki na słuchawkach, ale też nagrywam, więc no nie mam łatwo, bo się nie umiem trochę skupić. Ale no. Czekaj, którym ja jestem?
Oczywiście ona jest na krosie, ja na Starwargu.
Nie wiem, czy wiecie widzowie, ale w tej grze można sobie wziąć kłada, autko takie właśnie te białe, nowe krosy i inne wszystkie rzeczy.
Dokładnie tak. Ja nie mam krosa, ja mam tylko Starwarga, bo ja chcę go mieć w prawdziwym życiu.
Jeżeli chcecie. Dobra, czekajcie widzowie, bo ja muszę sobie kurczaczki zmienić. <gasps> Nie. Ej, dobra. Ja tym krosem ostatnio grałam, zarąbiście się grało tym krosem. Dobra, nie? <gasps> Jaki czarny! Jaki zarąbisty pa!
Oho.
Ej, zarąbisty kros.
A to jest Suron, a nie kros.
No dobra. Jest cross. Cholercza wie. Dobra, gramy, tak? Nie, nie wierzę, nie wierzę tu. O! Kurde! Przypadkiem mi się wjechało! A kuźwa. Dobra, to wracamy do czarnego tła, nie? Trzeba kuźdę wrócić. O, obróć kamerkę, bo ja nic nie widzę.
A, dobra, czekaj, stój w miejscu, ja zaraz będę u ciebie.
<laughs> Jak mi dwa przejechały nagle. To jesteś ty?
Nie.
Jomnik?
Tam jestem. Masz moją główkę, ci się wyświetla.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, chłopie, daj mi spokój.
Jak ty się nazywasz?
Ga1Me2Rk.
Okej? Ale mi pomogłeś.
To chodź tutaj na te, co się skacze tam, na te rampy dwie.
Nie. Nie, mi się nie chce. Bo ja mam teraz akcję życia.
Ja tutaj jestem. Oto ja, hello.
To ty w tym czarnym?
Tak.
W tym czarnym? No to się złożyło, że mamy kurde takie same. O Jezus Maria. Co ja właśnie zrobiłam? Tylko nie to. Ja bym przepraszam was widzowie, jeżeli jakieś dźwięki w tle będą, bo mój kuzyn na przykład gra teraz na moim PS-ie. Co ja zrobiłam?
Nie.
Minecrafta. Więc przepraszam ja za jakieś dźwięki.
Włączam se Fortnite.
Właśnie pada. Nie, nie włączasz Fortnite'a.
Wiesz, co mi zrobisz?
To wycisz wszystko.
Dobra.
Bo nie ręczę za siebie. Dobra, hamuj, hamuj. Nie, Boże, jeszcze nie hamuję.
O, to GTA.
O, hamu, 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 dobra. Dobra, dobra, już widzowie wam tutaj zrobię. Zasubskrybuj kanał mój. Wszystkie linki do kanału będą w opisie.
Które będą w...
Wika, gdzie masz płytę do GTA?
Co?
Gdzie masz płytę?
Nie, nie będziesz w to grał. Za mały jesteś na GTA.
Need for Speed.
Graj w co chcesz! Tylko mi nie przeszkadzaj podczas odcinku. Ja wiedziałam, żeby go wywalić z tego pokoju, bo on mnie będzie denerwował podczas... Ej, czemu ja go, Karol, nie wywaliłam teraz z tego pokoju? On będzie przeszkadzał.
A czy ja wiem?
A czy ja wiem, mogłam jeszcze ciebie wywalić.
Widzowie, chodźcie na mój kanał, nie ich.
Widzowie, będziecie mogli pisać w komentarzach, czy są jakieś lagi. Bo ja mam lekkie lagi, bardzo możliwe. Bo komputer jest używany.
Za ile on jest?
Nie wiem, to tata kupował. O Jezus Maria. Piszcie w komentarzach, czy takie serie wam się podobają z grania.
Czy gramy w horrory jakieś?
Wika, czemu
Horrory!
No.
Gdzie ty masz?
Ja wiem! Widzowie, będziemy grali w...
Dorsy?
Nie, w tego tatę takiego, czekaj. Gdzie to jest? Co to może być? Nie, to będzie gdzieś tutaj.
Wika, czemu wszystkie gry masz zablokowane?
Wpisz do wyszukania.
Nie.
Ej.
Co?
Wszystkie gry masz zablokowane.
A jak wszystkie gry są zablokowane?
No tu masz zablokowaną.
Bo długo nie no.
To sobie nie pograsz. Jezus Maria, źle kliknęłam.
Widzowie, nie wiem, ale wydaje mi się, że mi się śpieszy. Nie wiem czemu. Czemu się śpieszę?
A czekaj. Jak ja znajdę taką mapę, co ja sam tworzyłem do Robloxa.
Kurczaczki, to nie jest to.
Wiesz, że ja tworzyłem mapę do Robloxa kiedyś?
Aha, jest to.
Serio.
Czekajcie. Nie pamiętam, jak to się nazywa, chyba straszny tata. Nie wiem.
Uwaga, zagralibyście w 99 nocy.
Straszny tata. Może to się tak nazywało?
No, mówię, 99.
Czekaj, to jest ten straszny tata, tylko która to był teraz gra? Najdziwniejszy surowy tata. Nie, chyba to nie było takie coś. Kurde, A to nie było to? Bardzo możliwe.
Też zablokowany, kto zablokowany, kto zablokowany?
Nie, to nie jest to. Jezu, bo dawno nie grałam.
Ale to czemu nie mogę na to wejść?
Bo jest zablokowany, ty masz jakiegoś nie wiem co.
A kto zablokował?
Jezu!
A kto, no to dobra, a kto zablokował?
PlayStation! Baranie. Dobra, jednak nie gramy w strasznego tatę, bo nie ma chyba.
Mówię, 99 dni.
Nie wiem, czy nie usunęli. Nie wiem, domowy...
Dorsy.
99 dni.
Co?
Dorsy.
Co to są dorsy?
99 dni.
Pisz dorsy albo dołącz.
Ja nigdy nie grałam w dorsy.
Ja cię nauczę.
99 dni.
Duchy cię gonią.
Nie.
No potwór.
Co mnie kuźwa robi? Co mnie goni? Duchy.
Wika.
Nie przeklinam na moich odcinkach.
No pip.
A w 99 dni gonicie Miszo 1.
Gówno jeszcze jeden.
Dory, dorsy.
Ale dlaczego?
Do cicho.
Dorsy.
Dorsy. To jest to?
Nie to, tylko to.
Dobra, cicho bądź. Chcę dopisać dorsy. Co ryjesz, kurde? No i co to jest? Bo ja nie wiem. Proszę, weź sobie moją myszkę.
No to. Ja.
Ty mnie robisz?
Co?
Gówno.
Wchodzimy do windy dwuosobowej i lecimy z tematem.
Baby!
No chodź.
Lubicie Skolima? Bo ja tak w sumie już średnio, bo bardziej to wolę XXXTentaciona. XXXTentacion. Gdzie ty jesteś?
Dobra. Chodź tam na sam koniec mapy.
A gdzie jest sam koniec mapy?
I ciągle do przodu jak się to.
Gamer 2 K paka maka maka paka.
No ty.
A maka paka to nie ma czasami kupy na głowie?
No i chodź za mną, chodź za mną. Widzisz mnie, chodź za mną.
No widzę. Ja cię wyścigam ciągle.
No to czekaj, bo szukamy windy wolnej.
Idę, idę, idę.
Tutaj chodź. Tu gdzie ja jestem. Wika. No.
Ej, czemu nie wchodzisz?
Jest.
Jeszcze ktoś musi wejść.
No. Albo my sami wejdźmy. No i dołączyło.
Wyjdź, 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 szybko, szybko, wyjdź, wyjdź! Wyłaź z tej windy, dziadu! <laughs> No wyjdź stąd! Ale ham. Ja bym nie chciała z kimś grać. Ej, zapomniałam, że my odcinek nagrywamy. <laughs> Powiedzcie widzowie, czy wam się podoba ten film. Mam nadzieję, że wam się podoba.
Czy robimy kolejny odcinek? Ten włączamy i kolejny.
No, bardzo możliwe.
No to szybko. Kończ odcinek i zaczynamy kolejny, żeby się to dzisiaj szybko wgrało.
Nie! Gdzie ty jesteś? Czekaj, dokończymy ten film.
No ale to będzie długo trwać, a długo będzie się coś przepisywać. Kończ.
No będzie długo. O, wreszcie.
Kończysz.
No dobra.
Widzę.